Z YouTube'a, z telefonu, wiecie, żeby widzieć jakby co tutaj jest na tym czacie. Żeby no, dało się tam odpowiadać wszystkim w miarę. Ten live działa? Działa. Dobra, jest, jest, jest. Już tutaj widzę wszystko ładnie siadło. No i dobra. <clears throat> Dobrze, to chyba możemy zaczynać. Witam wszystkich zebranych na otwarciu tutaj naszej przepięknej 9. edycji serwera. Przy okazji teraz wam tu wymienię chociażby na czym będzie polegać ta edycja. No i coś tam jeszcze na pewno dodam. To wszystko wyjdzie, wiecie, w trakcie wypowiedzi to sobie siądę i tutaj wszystkich proszę o, żeby tu usiedli, każdy zebrany usiadł. Widzę, frekwencja tutaj jest nawet w miarę, to mi się podoba. Pytania na koniec będą. <clears throat> No i dobrze. <laughs> Ja pierdzielę, tu w ostatniej ławce siedzi. No dobrze. A więc tak, już teraz oficjalnie witam was tu wszystkich. Nie, nie, nie. Tutaj niech po prostu. No w sumie niech siedzi tam już z tyłu i tyle. Teraz już bym prosił o skupienie pełne, drodzy państwo. A, no bo ja siedzę, ale dobrze, czyli wstać jednak, bo widzę, że oni wszyscy chcą widzieć mnie. No dobrze, to wstanę wtedy. A więc tak, ta edycja będzie polegać na tym, że no będziemy... No, że to są takie, nie wiem, czy pamiętacie, ale kiedyś na serwerze były takie kraje, że Kingdomsy. No i ten, tak jakby ta edycja ma być takim, powiedzmy, odwzorowaniem tego tutaj. W takim sensie, że no dążymy do tego, żeby było tak jak kiedyś, bo dużo tutaj graczy mówiło, no, jakby no, gracze chcieli tą starą edycję, taką, no właśnie coś podobnego na wzór tych krajów, więc stwierdziliśmy z administracją, że to nie byłby taki zły pomysł, bo sami też, no nam też brakuje jakby tych starych edycji, tej tematyki, bo jednak była fajna.
No dlatego też postanowiliśmy wrócić do tego tutaj całego, tak jakby, no do tej całej edycji. Od razu tutaj przypominam, bo już widzę, że tu wszyscy tacy niepewnie siedzą. Już tak by chcieli pograć, bo tu każdy wstaje ciągle. No to <clears throat> nie będę was tu tylko już tak trzymać, tylko chciałbym dodać, że no wiadomo tutaj, żebyście grali tam w miarę czysto, bo jeszcze zasad nie wypisaliśmy tutaj. Macie na Discordzie oczywiście. No więc wiecie, bądźcie mili dla innych, nie używajcie cheatów, przy okazji wiecie, no bo to już tutaj padły do nas pytania do administracji. Jakby no padały już do nas pytania, czy można używać jakichś cheatów, nie? No to nie, nie można używać cheatów, więc jak ktoś zostanie przyłapany, no to wiadomo, że zostanie ukarany. No i wtedy... Nie, no technik się dopiero obudził teraz, z tego co widzę, więc poprosiłbym administrację, żeby technikowi napisała, żeby nic już nie szpącił na razie, jak tu gracze są. No bo nie wiem, ale chyba technik nie zauważył, albo jest tutaj na gdzieś. No ale dobrze, nie będę już tu przedłużał tej całej gry i wtedy zapraszam, można już iść grać w takim układzie. Teraz już w sumie zostaniemy tylko przy tej serii typu pytania na przykład, bo widzę, że tutaj... O, ale to jest w publiczności aż 12 osób. Dobrze, bo admin się chce wypowiedzieć, to go tu zaprosimy, zobaczymy... No, słucham cię, adminie.
No, witam. Kolejna edycja. Ile by kosztowała najlepsza ranga?
Najlepsza ranga teraz kosztuje 20 zł, ale jeszcze nie zrobiłem jednej takiej ciekawej rzeczy i tutaj radzę wszystkim zobaczyć ogłoszenia właśnie.
Ranga walentynkowa.
A rangi walentynkowej nie ma, nie, to co innego zupełnie teraz, na ogłoszenia właśnie wstawiłem.
O! Patrzymy. Jaka
Więc...
O, to fajnie.
No stwierdziłem, że można dać jakąś taką przecenkę na start już, jak tu gracze są zainteresowani kupnem.
A będzie jeszcze 10 lutego przecena?
No 14 będzie jakaś walentynkowa, jest jeszcze szansa.
A, to dobrze, to dobrze.
No i to w sumie... Jeszcze coś chciałeś dodać tu, czy nie?
Nie, nie, już nic.
No dobrze.
Dziękuję.
Dobra. Nie, no to wtedy cię przeniosę do publiczności. Może któryś z administratorów by się chciał wypowiedzieć tutaj. Bo wiem, że administracja często jest chętna, ale to w sumie wtedy niech wejdą po prostu, bez jakichś pytań. To widzę Ximue lata tutaj. Yuri się z Matkiem już widzę. Okładają 10 osób, jest na razie dobrze. Jakby spodziewałem się lekko więcej, no ale taka ilość frekwencji nie jest też zła tutaj, jakby tyle osób to też nie jest ten. Serwer się pali, kit gaśnica, ale jak się serwer pali? Niezbyt czaję, o co chodzi takiemu Mikiemu. No tylko, że Miki ma 119 pingu, to bardziej jego komputer się pali, a nie jakby jako tako sama ta. Admin już wyszedł, widzę. A, wrócił admin. Nie wiem, tutaj niektórych kikuje, albo oni mają taki internet po prostu słabszy, albo nie wiem, no ja mam 43 na przykład ping. To nie jest wcale taki najgorszy. No, ale dobrze, tutaj jestem zdziwiony, tyle osób, to tak rzadko było tyle osób w ogóle. O, już widzę, pierwsze królestwa powstają tutaj. No i to mi się podoba, tu widzę już pierwsze królestwa powstają. Ja pierdzielę, nie, nie, nie. Yuri chyba zapomniał, że ja mam live'a, nie? <laughs> Yuri zapomniał. No ale cóż, no, nie poradzimy nic na to. No w sumie tutaj widzę, są też osoby, których w ogóle w Minecrafcie nie ma, a są na samym tutaj evencie. Nawet, to też jest ciekawe. No ale dobra. W sumie teraz to już nie wiem, no tutaj możemy iść na taki czat wtedy typowo Minecraft na przykład i tam już zacznę takiego typowego live'ika, wiecie. No, z grania.
I przy okazji może wtedy trochę tu pogram z graczami też, dowiaduję się z ciekawych tutaj rzeczy, może jakieś błędy wynajdą przy okazji jeszcze, których myśmy nie wychwycili, ale żeśmy się starali już całkowicie błędy wyeliminować. Tak jak najbardziej się da. Więc jak jakieś pytania, to jeszcze teraz można zadawać. <clears throat> Tylko teraz widzę, że chyba brak pytań jest tutaj co do tego całego wydarzenia i otwarcia. Dlatego no ja tutaj idę na Minecraft wtedy kanał, jak ktoś chce, to może pójść tam do mnie. No chyba że administracja będzie coś chciała ode mnie, to wtedy. Jakby no to wtedy z administracją będę gadał. O, no. Wtedy dziękuję tutaj za wysłuchanie tej jakże potężnej wypowiedzi. No i ja idę na Minecraft.
Kopalnia jest, to możesz tu farmić, bo zapomniał chyba o Araesik wspomnieć.
Warko.
Jestem. <laughs>
Ej, czemu nie da się? Ej, chyba mamy
No.
No.
jeden błąd, wiesz?
No jaki? Na MSG się nie
W
Ej, ukośnik.
da pisać?
kopalni jak... Nie, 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 jak jesteś w kopalni bez opa, to chyba nie można farmić, wiesz? Bo tak trochę staram się niszczyć, się nie da.
Ej, nie można ukośnik spawn.
Warp spawn, warp spawn.
Wpisz warp.
Aha, warp.
Chyba jest mikroproblemik.
A to... Warp.
Dobra, to do Adrianka napiszmy wtedy.
Jest, dobra.
To weź do niego napisz. Czekaj, no. Nie, z opem też nie da się z opem. Kurde bele.
A gdzie ta kopalnia jest?
Czekaj, jakby ci to powiedzieć. Jest ścieżka do niej, to musisz ścieżkami się kierować. Ale
No.
Ale, aha.
tak na razie nie da się bez opa, więc nie wiem, trzeba coś tu pomajstrować, wiesz?
No, trochę pomajstrujemy, ale to dobrze. Ty, ale widzę, to jest trochę ten.
No i jednak 4 dni nie wystarczyły.
No. Ale nie, no to wiadomo, że no wszystkich błędów nie wyhaczysz od razu tutaj z serwera.
O, jest get case, to fajnie.
No.
A tam jest kopalnia, widzę ją.
Ta, tylko ja już ją całą zmajnowałem i nie możesz bez opa tego <laughs> zrobić.
No.
O.
Nie no.
To jest cmentarz, to nie jest kopalnia, to jest cmentarz.
Ta, cmentarz nieaktywnych graczy.
No.
A.
O ej, ale tu jest coraz więcej osób, 16 osób, ty technik. Ty czaisz, że my musimy chyba powiększyć jeszcze teraz, ja widzę przy 16 osobach, jak jest limit 20 osób, nie, na serwerze.
I co jest?
To <laughs> zaraz nie będą mogli wchodzić na serwer, nie?
O, konie są.
Przy takiej damy limit 40 osób, bo kurde, no chłopie, 20 osób zaraz będzie i jeszcze nie będą mogli wchodzić.
Konie są, fajnie.
Ja wam mówiłem, że ten YouTube to jest bardzo dobry pomysł na wypromowanie.
Też bym mógł promować, jakbyście chcieli.
No każde promo się przyda. Oczywiście, tutaj jeszcze w przyszłości planujemy na promujących trochę ten.
Ej, dobra, już mamy pierwszego strapona, który z moim skinem lata. No to ja jestem mistrzem, który nosi stringi na głowę, no halo.
<laughs> Dobra, no. Trudno już tam. Jakoś.
Król jest jeden, halo, halo, halo.
<laughs> Ale dużo jest graczy.
No stary, ja się szczerze nie spodziewałem, że tyle będzie osób.
No ja ci mówiłem, że ty dużo może być osób. Gdzie tu jest RTP? Ukośnik RTP trzeba wpisać po prostu. I wtedy.
Dragon Ball, niezłe państwo już mamy, okej.
No, to jest Dragon Ball. Z państw. Muszę 4 minuty czekać, a bo technik pewnie nałożył cooldown na to RTP.
Aha.
No ale to w sumie nawet lepiej, bo tak to by ci.
No to właśnie git, to właśnie git.
Jest dobrze, że jest cooldown, bo przecież ci ludzie, oni by teraz ciągle klikali to RTP, gdyby były takie lagi, że po prostu no nie szłoby nic to zrobić.
No ta, no.
Bo by się nowe chunki generowały, więc z jednej strony nawet dobrze. Tylko może ten cooldown byśmy zmniejszyli do 2 minut na przykład.
Że klawiaturę picie.
Co?
Araess.
Nie, bo to.
Co?
Ryba, bo ten rybak Jarek
A gdzie Mila?
No.
nie da się nie umie strajdować, nie ma nic.
No bo to są ozdobne.
No bo to są ozdobne.
To są ozdobne villagerki takie, że one.
Ale... Aha, dobrze.
<laughs> Jestem, by zdominować ten serwer.
Nie, on kłamie.
A to nie jest Otis on the top czasami?
O.
Nie, no chyba nie on, no to nie, to.
Mam nadzieję, że nie.
Czemu? No przecież tutaj tyle z nim przesiedziałeś. A to widzę, oni teraz sprawdzają, bo to są, no jest dużo ten, bo to jest taki, powiedzmy, cmentarz zrobiony nawet dla graczy, którzy...
No ta, dla nieaktywnych graczy.
Takich, którzy...
No tu będzie tysiące graczy, których nie gram, bo długo nie grałem, jest tu dużo osób. O.
No, admin, ty jesteś takim graczem, że raczej ty się tam chyba nie znajdziesz.
No nie.
<laughs> To jest niemożliwe. No ale
Ty to strapon jesteś prawie że zawsze aktywny.
Ja się nie
nie, nie, <laughs> nie no.
Ej, no kurwa, co za cham! To miał być mój pomysł.
O, jest kopalnia! Widzę kopalnię. Złota.
Będziesz mógł podbić jeszcze zawsze. Weź zrób, to wtedy zrób
Co za cham.
A, nie ma.
cesarstwo jakieś wtedy, takie wiesz, były tam w historii jeszcze te.
No ja mam inne pomysły, braciak, spokojnie.
O, już
Ale <clears throat> takie państwa, wiecie, takie nieodpowiednie nazwy państw to raczej będą usuwane.
Bez lip.
No. No to ZSR.
No, więc mi Holandii nie zrobicie.
ZRS, ZSSR.
ZSRR jest jeszcze odpowiednie.
No jakby jeszcze przejdzie, ale już sam.
To.
No inne takie też historyczne nazwy państw to już tak nie do końca.
Średniawka.
<clears throat>
Jakie są już w ogóle królestwa? Ej, co jest?
Możesz chyba wpisać Kingdoms List czy coś takiego.
Ej, ej, bo mi komunikat wyszedł, że latanie jest niedozwolone na tym serwerze.
A.
Nie jest niedozwolone.
Proszę bardzo.
Nie lataj. To nie lataj.
<laughs>
Ja podskoczyłem i zniszczyłem trawę na spawnie.
Co?
Ej, bez kitu,
Ej!
Wywalił.
Ej!
Connect Reset, co jest?
Co jest?
Czy serwer wywaliło?
Ktoś się, nie, bo latają i ten anti-cheat chyba coś robi. I uwala serwa.
Zniszczyłem trawę i mi nagle komunikat wyskoczył, że nie można latać.
Czekaj ty, no aż ty, to jest aż niemożliwe.
Pisze, że nie możesz niszczyć, nie kłam.
Skoczyłem na spawnie i zniszczyłem trawę. Ale słuchaj, dogadajmy się.
Ej, dobra, ale że nie no, bo anti-cheat by wywalił jedną osobę wtedy.
Nie możesz.
A tak to zobaczcie.
Co to wszystkich wywaliło?
Chyba serwer się pali.
Nie!
My też wywali. Nie wywali.
Właśnie 12 osób pokazuje. Technik coś chyba szponci, mam na... czy nie?
<laughs>
Technik! Technik, ty...
Mamy?
No, no jasne! No przecież zobacz na ping technika.
Uhuhu!
Ojej.
Jak typek ma 900 pingu, ty.
No, chłopie, wszyscy, którzy tu przetrwali, no technik, co ty tu szpącisz teraz?
Bo jest AFK strefa.
No.
Jest.
Kościele. Fajnie.
A, technik nic nie robi.
Pozwiedzaj sobie wieżę.
Słabo.
Technik nic nie robi niby.
Demo, chce się do mnie tepnąć już.
Ale to niedobrze, a jestem ciekaw czemu, ale dobra, bo tu widzę administracja już lata po tych kikach z serwera.
Dobra, idę na RTP.
Widzę, że traweczka jest na tym. Co?
Świętowa.
Ej, dobra, szczerze, co on pisze? Co to jest?
Nie wiem.
Kongo dla Nitila Mikala.
Nie, no braciakowi się na konto?
No, fan Meduski. Kongo TV, nie znacie?
A włamali się konto?
A. Nie, chyba.
Nie, Kongo TV.
Dobra, widzę, że strzeli.
To jest lag, to jest lag, jest lag, jest lag. Ale jednak nie. Dobra, nieważne.
O co chodzi, że on tak ping podskakuje? Kto? Nie, ej, autentycznie ktoś coś już musi robić. O...
Czanki ładują.
No może przez to, że czanki się ładują, wiesz?
Trzeba plugin zainstalować na czanki, już się założyło wszystkie.
Ale...
Oska tu jest. Ju.
Co? Ale czekaj.
Ale siostro, od razu odpisz temu, że nie ma rekrutacji do administracji.
A kto chce na rekru już lecieć?
No
Ja mogę, Araess.
ten strapon, co mi skina zajumał.
Ale jaki... Gdzie...
Araess, ja mogę iść na rekrutację.
Na razie nie ma rekrutacji, wariat, więc nawet nie próbuj.
Ale nawet teraz Araess powiedział nawet.
No, czekaj, gdzie tu jest? Ale to w MC rekrutację się pytał, czy gdzie?
Ta, no, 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 no.
Nie no, bo kikuje, ja jestem ciekaw, kto tak ładuje czanki, co?
Ty co to?
Nie wiem.
No nie wiem, to albo na flyu są.
Może któryś z adminów.
Może na flyu latają.
Kurde, creeper.
Ja jestem na minus 3000. Nie, 2000.
Ja nie podam kordów.
Czekaj, nie no, ja aż latam, ja się będę teleportował do tych. Tak z ciekawości sobie posprawdzamy, po co niektórych graczy, czy
Ja płynę wokół spawna.
O, kompas.
tutaj, co oni tu szpącą, bo ktoś musi ładować czanki, no autentycznie, no.
Wydaje mi się, wiesz co, że to może ktoś z administracji jak lata czy coś, to ten.
Do mnie się tepnij, do mnie, do mnie.
Nie, no, czekaj.
Pierwsze królestwo zostało zdisbandowane.
Ty, papier się przyda.
Nie no. Bo tu jest trawka.
O, kotek. Enderman.
Czekaj, no.
Wszystko.
Któryś musi tak latać tutaj, coś szpącić, no bo no nie... No nie, ja nie wiem, no to... Ale kurde, bo już powywalało połowę osób i już nie wróciły te osoby, ja pierdzielę.
Nie połowę, 4 osoby.
Nie, 12 jest. 12.
4 osoby wywaliło, nie świruj.
No ale chłopie, to wiesz, to jest dużo...
No może teraz sobie powychodzili, żeby później pogrindować czy coś.
No, mam nadzieję.
O, to jest kolejna część wyspy.
No ja teraz wychodzę i szukam bazy, ja się robię sobie.
A ja na razie grinduję surowce jakieś.
Ja coś czuję, że pewnie połowa dzisiaj w nocy będzie grać, jak nic.
Nie ma.
No 100%.
Na 100% teraz połowa będzie po nocach grindować, przecież to jest... Ja to już wiem.
Morda, jak ja to będę robił.
No skąd wiedziałeś? <clears throat> O, to się...
To jest klasyczek tego serwera.
Da się czytać. Ale zmieszczać głowy innych.
No.
Głowy.
Kurde.
Centralnie, nie?
Mózgi.
Ale co?
Dobra.
O czym wy mówicie tu? Bo admin coś wspominał o głowach, o jakich?
No, że czytasz w myślach jakby.
Nie, że czytać mu myślę.
A.
The Creeper. Nie.
Ej, szczerze nie wiem, czy
Nie.
Znaczy,
się nie przenieść z live'em na TikToka. Bo tam chyba więcej ludzi będzie.
Znaczy wiesz co, no może ci się może się ludziom na głównej wyświetlać, no.
<laughs>
Cave, cave jest cave.
O, już został What the fuck?
Ej, o co chodzi?
Wiesz co, to może być ktoś, w sensie reason bana może być różny, ale może to jest ktoś, kto właśnie teraz tweakował czy coś, może przez to było.
Nie, bo on się pytał, czy może dostać bana i trawka mu dał.
A. A no to nie ma nawet unbana, jak chciał bana, no to ma bana.
Ha. Nie no, damy mu już, no wiesz.
Nie, stary, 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 nie, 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 nie. Czy ja mam cię znowu uczyć bycia właścicielem serwera?
No dobra, no to jak chciał bana, to niech ma, ale okej.
Czy ja mam cię uczyć bycia właścicielem?
Hell no, hell no.
A we teraz.
Dobra, ale to jak tutaj już jest po pięknej przemowie. Matek, ty już zginąłeś?
Niestety.
Ale od kogo ty żeś zginął?
O!
No, takiego osobnika zwanego zombie.
A.
Ale jaja.
Hej.
A.
Zrespiłem się w wiosce. Na RTP.
Ale lagi! Co jest?
Mi nie laguje.
Jak to lagi, co ty świrujesz?
<laughs>
Nie. Mi to coś laguje.
O, łóżka się nie przydadzą. Jest tutaj.
Dobra, sprzątamy te.
Jak ja mogę kita odebrać chociaż?
O!
No nie, muszę tu...
Kto się zre... Siema, admin.
Ja to będę teraz ten.
O, witam, witam.
Będę teraz sprzątał po tym, po evencie.
Ej!
No.
Mogę te sianka? Pytam się tego, jak ty masz nick? 00 Igi, mogę sianka?
No spokojnie, wariat, spokojnie. No, na chillu, wiesz co, ja se golema zbiorę.
To zabij sobie golema, ale ja chcę tylko sianko.
Jo.
Nie, no jest... To jest... No.
O, farmerzy są! Mi się przydadzą farmerzy. Możesz nie zabijać farmerów, proszę.
Ja ci nie będę nic zabijał.
Dobra, dzięki.
Stary, ja jestem pokojowy tutaj, jak na razie.
Ja jestem pokojowy, jak mnie ktoś zaatakuje, to nie jestem już.
Okej. To brzmiało co najmniej groźnie.
Nie.
O.
Okej, mam 30 sianka. O, już tam jeszcze sianko jest. Wezmę się więcej sianka.
Dobra, po tu.
No tam już byłem. Tam tylko był ziemniaki.
Sprzątamy po evencie.
Herobrine.
Matek, kiedy jakieś dzieło napiszesz na serwerze, bo to normalnie.
Jak książki zdobędę.
No właśnie, a kiedy książki jakieś? Ja tu czekam na jakieś arcydzieło do kopiowania potem, wydawnictwo.
Nie chce mi się.
<laughs>
Nie chce mi się. Nie no, chce mi się pisać, ale...
No nie no.
Jest farmer tam.
O, demo już się wbił do Trial Chambersów.
A end jest... End działa tutaj i nether, czy nie?
Zaraz zginie. Nie da rady tam wytrzymać 5 sekund nawet.
Ja przysięgam, nie, jak ktoś jeszcze dzisiaj Mace'a tu zmajstruje, to ja fiknę chyba.
I działa tutaj end albo ten nether?
Nie, End jest wyłączony i Nether.
Nie.
Nie ma elytr.
Kurde.
A szkoda, że o tym nie wspomniałeś na przemowie.
No w sumie dobrze, że nie ma.
No, jakby były elytry i ktoś by sobie to połączył z Mace'em, to tak trochę cały gameplay byłby już Dobra, siema.
Zrobię się sianko.
Zmarnowany.
Mam jabłka, to dobrze. Mam jedzonko. Dawaj sianko. A jaki jest tick w ogóle włączony?
Że w sensie tick speed?
No. Tick rate, nie tick rate.
O, to nie wiem.
Oj, traweczka coś...
Bo szybko sianko rośnie.
Traweczka podglądy
Od razu.
A no tick speed?
graczy.
Czekaj, ustawię tick speed na... Czy jaki jest normalny tick speed?
20.
Piątka?
20 normalny jest.
20?
No.
Dobra, to jest na 20.
Dobra, a to.
<clears throat>
Ja zaraz z głodu umrę.
Tylko jedno bez jaj. No tylko. No coś.
Jest, dobra.
Co?
Czemu on dostał unbana? Halo?
No bo trawka tam mu w końcu dał tego ten.
To wiesz. Miło, że nas spekujecie.
O, już pierwsze aferki.
O, już pierwsze aferki, no nie.
Znaczy, no jakby to jest administracja, no to to jest tak trochę też ich może zadanie, nie?
No właśnie.
Żeby pilnować, żeby nic się nie działo dziwnego.
Co?
<laughs> No.
Ja się mogę założyć, że jeszcze dzisiaj ktoś zacznie dupować itemy i dostanie, wyrwie banika.
Jeszcze tak.
Nie da się tego niebieskiej.
Działa kopalnia na spawn. Dobra, technik oficjalnie napisał, że działa kopalnia na spawnie.
O, to możecie sobie już...
Dostałem właśnie MSG.
Uuu.
Bo chciał, bo chciał.
O nie, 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 nie. Nie. Kurwa.
Działa... <laughs> Czekajcie, jeszcze tutaj pokolorujemy sobie.
O, jaki kowal. To ty Chińczyk.
Jak myślicie, kto będzie pierwszy do aferek serwerowych?
O,
Jak się zapatrujecie?
16.
Ja... Szczerze nie wiem.
Zwariowany 17.
Ale...
O, mam jak ten.
A zwariowanego nie ma na serwerze.
A działa RP? Araess pytanko mam.
A, będzie, będzie, będzie.
Araess pytanko mam.
No.
Bo jest ten dla rang większych, będzie reper.
No, zastanowimy się.
Nie, bez Reapera, bez Reapera, bez Reapera.
A będzie multisetką, czyli będzie można dawać kilka setką, a nie jednego.
To już...
Nie, homy chyba dwa maksymalnie.
Jako wyższa ranga.
Nie, no to trochę bez sensu, wiesz, żeby było, że kupisz to masz więcej jakby tych uprawnień.
No, jakby no w teorii wiesz, no za coś płacą, no to <laughs> powinno, no ale dobra.
Ale no to stary płacą za skrzynki, tak? Za drop ze skrzynek, tak? Za klucze.
Nie, nie tylko z tego, za rangi też.
No w sensie też, że jakby z kitów.
No to bo te rangi... No...
Sam jesteś batarang.
Rangi, no nie wiem, no zastanowimy się, przemyślimy tutaj, rozpatrzymy to.
Serwer dopiero wystartował, panowie, spokojnie.
Są już rangi.
No są rangi, tylko ten. No, jakby one pewnie z biegiem czasu będą aktualizowane ale to jeszcze, wiecie, no, no będą lepsze możliwe, ale to wiesz, no daj temu czas, to dopiero wystartował serwer.
I będą lepsze. Ale nie, tylko się pytam, czy rangi będą miały ulepszenie, tylko się pytam.
No, centralnie.
To nie wiem, to no mówię, byśmy musieli pokombinować, przemyśleć na spokojnie, no i wiesz.
Na wszystko się znajdzie czas.
No właśnie. Nie no, szczerze nikogo nie ma na tym live'ie.
Na spokojnie, wariaty.